Witajcie, z tej strony Lewi. Dzisiaj jest piątego grudnia, czwartego grudnia. Niestety nie miałam czasu nagrywać, ponieważ miałam dużo na głowie. Dzisiaj też bardzo wcześnie to nagrywam, bo jest ósma piętnaście, <laughs> ponieważ mam zajęcia online. E, ogólnie może coś się wydarzyło wczoraj.
Dobrze, teraz
To um, śnieg stopniał, można powiedzieć, wczoraj był update. Przedwczoraj, że śnieg u mnie padał, teraz już akurat go dzisiaj nie ma. Update może z rana mój pies Łatek sobie za mną koło mnie centralnie śpi. Natomiast mój królik Ciri sobie wcina śniadanie. Yy, planuję też yy, w poniedziałek, yy, tak, w poniedziałek zrobić filmik z ozdabiania pokoju.
Dobrze, teraz już, teraz już jest dobrze, tak?
Jeżeli chodzi o dzisiaj, to dzisiaj są jeszcze mam jedno zajęcia. Są też skoki, mam nadzieję, że nie zdążę. W końcu, bo jestem akurat, nie wiem, bo pewnie nie wiecie, ale jestem wielką fanką tego. Mam nadzieję, że się uda Polakom zdobyć, wejść na podium, mam taką nadzieję.
Czy pani,
No ale w każdym razie widzimy się w najbliższym, już mam nadzieję jutro, jak nie to w poniedziałek.
pani Marta, tak? Zaczęła wypełniać. Niech pani jeszcze raz, tak? Podajcie tylko, bo ja zmieniłam link.
W takim razie słyszymy się już, mam nadzieję, jutro. To pa pa.
Witajcie, z tej strony Lewi. Dzisiaj jest piątego grudnia, czwartego grudnia. Niestety nie miałam czasu nagrywać, ponieważ miałam dużo na głowie. Dzisiaj też bardzo wcześnie to nagrywam, bo jest ósma piętnaście, <laughs> ponieważ mam zajęcia online. E, ogólnie może coś się wydarzyło wczoraj.
Dobrze, teraz
To um, śnieg stopniał, można powiedzieć, wczoraj był update. Przedwczoraj, że śnieg u mnie padał, teraz już akurat go dzisiaj nie ma. Update może z rana. Mój pies Łatek sobie za mną koło mnie centralnie śpi. Natomiast mój królik Ciri sobie wcina śniadanie. Yy, planuję też yy, w poniedziałek, yy, tak, w poniedziałek zrobić filmik z ozdabiania pokoju.
Dobrze, teraz już, po, teraz już jest dobrze, tak? Eee, teraz Warszawa.
Jeżeli chodzi o dzisiaj, to dzisiaj są jeszcze mam jedne zdjęcia. Są też skoki, mam nadzieję, że nie zdążę. W końcu, bo jestem akurat, nie wiem, bo pewnie nie wiecie, ale jestem wielką fanką tego. Mam nadzieję, że się uda Polakom zdobyć, wejść na podium. Mam taką nadzieję.
Czy pani,
No ale w każdym razie widzimy się w najbliższy, już mam nadzieję jutro.
pani Marta, tak? Zaczęła wypełniać. Niech pani jeszcze raz, tak? Podajcie, bo ja zmieniłam link.
Jak nie, to w poniedziałek. W takim razie słyszymy się już, mam nadzieję, jutro.
Eee,
To pa pa.